Cześć. Czy u Ciebie również występuje taki problem, że handlowcy chcieliby znać najbliższe, najszybsze terminy realizacji zamówień od klientów, zleceń produkcyjnych, a tak naprawdę czas dostarczenia takiej informacji zwrotnej liczysz w godzinach lub w dniach, a tak naprawdę to kierownik czy planista wymyśla te dane, można tak powiedzieć, z sufitu. Jeżeli tak jest, to zapraszam Cię do odcinek, w którym pokażę Ci właśnie, jak szybko wyznaczyć sobie ten termin realizacji, bo być może Twoi klienci w ogóle oczekują nie tylko najniższej ceny, ale również szybkich terminów realizacji. Być może nawet w trakcie rozmowy z Tobą, z Twoim handlowcem, chcą usłyszeć ten termin od razu, no bo zakładam, że dla nich jest to ważne, żeby również przekazać tę informację jak najszybciej do swojego klienta. Jednak bardzo często dochodzi do pewnego rodzaju przepychanki komunikacyjnej między sprzedażą a produkcją, no bo sprzedaż chce sprzedać jak najwięcej, a produkcja mówi, że te terminy są na przykład odległe, no przez co klienci tak naprawdę mogą odejść i zrezygnować z naszych zamówień. Być może nawet jest tak, że zamówień jest tak dużo, że handlowcy sami chodzą i nie wiem, pakują paczki, żeby je wysłać, a patrzysz na swój magazyn, który jest, nie wiem, pełny, a klienci dalej czekają. Jeżeli to znasz, to poznaj trzy kroki, które są potrzebne, żeby sobie to wyliczyć. Są one bardzo proste. Pierwsza rzecz, potrzebujesz bazy z zamówieniami, listę zamówień, gdzie widzisz, na jakie produkty masz zamówienia, w jakiej ilości. Być może to nawet masz, bo musisz to prowadzić w jakimś Excelu, Docsie, może w jakimś systemie wprowadzasz sobie te informacje o swoich produktach. Drugi, drugi element, drugi krok, który potrzebujesz, to dla każdego produktu potrzebujesz znać jego ścieżkę wytworzenia. Czyli przykładowo dla tego produktu mam laser, frezowanie i pakowanie, gdzie jego parametrami jest czas produkcji, czyli wiem, że potrzebuję dwie minuty na cięcie, pięć minut na, na frezowanie i minutę na pakowanie. Tutaj akurat posługuję się parametrem godzin pracy i wszystko będę do tego sprowadzał. Być może u Ciebie dotyczące, parametry dotyczące obłożenia są inne. Możesz to mierzyć w ilościach sztuk, czy w jakichś parametrach typu metry kwadratowe, metry bieżące i tak dalej, ale muszę znać technologię wytworzenia, no bo ona mi powie, jak bardzo potrzebuję tak zaangażować czasowo, ilościowo dany proces. I trzeci parametr, na który to nakładam, tak naprawdę konfrontuję z poprzednim, jest to dostępność danych procesów. Widzę, że mam laser, gięcie, spawanie, montaż i tak dalej w danym dniu, ile godzin mam dostępnych, czy ilości, jakie mogę na nich wykonać, czyli po prostu tu poznaję swoje zdolności produkcyjne. Czy mam tam ludzi, maszyny dostępne i tak dalej. Połączenie tych dwóch danych tak naprawdę daje nam obciążenie produkcji, przez co też pozwala nam wyznaczyć najbliższy termin produkcji przy danym zachowaniu. Już Ci to pokażę teraz, jak to finalnie może wyglądać, przede wszystkim z perspektywy produkcji, ale również sprzedaży, która oczekuje takich danych od razu. Dla produkcji ma to tyle znaczenie, że to planiści, kierownicy mogą decydować chociażby o przemieszczaniu się poszczególnych osób między obszarami, tak? No bo jeżeli widzę, że dany obszar ma dosyć duże obłożenie, a drugi nie, no mogę tutaj rotować, wspierać, pomagać, przyspieszać, tak? Te miejsca, które są dzisiaj ograniczeniem, są wąskim gardłem, bo on, to wąskie gardło może się zmieniać w zależności od tego, jaki, jakie zlecenia, jaki asortyment produkujemy, więc warto monitorować, gdzie mam ludzi, ile tych ludzi mam i czy nie są tam przekroczenia. Być może też ktoś ci nie przychodzi, tak, do pracy i musisz od razu reagować, zobaczyć też, które zlecenia zostaną opóźnione, czy jesteś w stanie z nimi cośkolwiek zrobić. Więc taki wykres wolnych godzin produkcyjnych, wolnych mocy jest też ważny do tego, żeby tym zarządzać. Tutaj z kolei mam wykres, który prezentuję dla handlowców, gdzie widzą ilości wyprodukowane na zielono i ilości niewyprodukowane na czerwono w obszarze druku w danym dniu. Jest jakaś kreska, która oczywiście jest zdolnością produkcyjną i handlowcy po pierwsze mogą widzieć, gdzie są takie dołki, gdzie ewentualnie mogą dołożyć jakieś małe zlecenia lub widzą też pierwszy wolny termin, który od razu mogą rezerwować. Również formą prezentacji <clears throat> jest też akurat tutaj telewizor, gdzie mamy dość szeroki asortyment i szeroką produkcję, no bo mamy około dwudziestu różnych, różnych procesów produkcyjnych. Nie wszystkie oczywiście produkty przechodzą przez wszystkie procesy, więc ta różnorodność powoduje to, że niektóre obszary są mocniej obciążone. Mam na przykład obszar elektroniki, gdzie mam obciążenie na dwanaście dni przy dostępnym, no, dostępnej załodze. Tam akurat potrzebuję innych kwalifikacji, ale niedużo produktów przechodzi mi przez tą ścieżkę. Z kolei na sitodruku mam obciążenie na jeden dzień, więc jakby wiem, że te produkty, które są sitodrukowane, to nie będą tutaj, nie będą miały tutaj jakiegoś większego znaczenia i muszę popatrzeć, który z tych obszarów dla mojego produktu jest wąskim gardłem i za ile dni tak naprawdę będzie dostępny. Ale lepszą formą, najlepszą już docelową jest to, Że handlowcy przy wprowadzaniu jakiegoś zamówienia na bieżąco przy rozmowie z klientem mogą sobie wprowadzić albo nawet zarezerwować takie zamówienie, wybierając odpowiedni produkt i mamy nawet jakieś tutaj podglądy, jak one wyglądają, patrząc, jaki jest najbliższy termin realizacji. Widzę, że jest trzynastego sierpnia, wpisuję ilości sztuk dziesięć, ten termin jest podtrzymany. Zrobimy teraz sto sztuk i widzimy, że następny termin to jest siedemnastego sierpnia, damy tysiąc sztuk i termin się roz, tak, tutaj nam rozszerza do dziesiątego września. To są parametry, które można od razu uzyskać na bieżąco. Takie zlecenie możemy sobie zapisać, zarezerwować lub w ogóle włożyć do produkcji, tak jeżeli klient to od razu potwierdzi, więc pokazuje, że takie dane mogą być dostępne no, krócej nawet niż te dwie minuty, które obiecałem. Dlaczego warto? Ponieważ chciałbym skończyć ze zgadywaniem na produkcji, wymyślaniem tych terminów, obiecywaniem nierealnych terminów, tylko podawaniem konkretnych możliwych realizacji. Oczywiście trzeba zawsze dopilnować, żeby ta realizacja była, żeby nie było opóźnień, ale jeżeli my dzisiaj podajemy dane wymyślone, no to jak możemy utrzymywać te terminy, tak? Jakby wtedy narzucamy pewien kaganiec na produkcję, a tu mamy realne, konkretne możliwości, więc podanie naszego terminu na dzień dzisiejszy daje nam możliwość jego spełnienia i poprawienia tej terminowości. W wielu przypadkach, żeby w ogóle wyznaczyć ten termin, no to trzeba wielokrotnie konsultować się z produkcją. Mam piętnaście telefonów wykonanych przez jednego handlowca na produkcję, gdzie tak naprawdę mogłoby być ich trzy i dotyczyły nie terminów realizacji, tylko chociażby jakości ym, albo innych ustaleń dotyczących z klientem. I tak samo ten czas informacji zwrotnej, oczekiwanie na to, że powiesz klientowi, że za dwie godziny dopiero, albo za cztery, albo jutro panu wyślę, jaki może być termin, no bo tak czasem jest, to ten termin może być podany tak naprawdę od razu i to jest przewaga mocna konkurencyjna. Jeżeli chcesz taką sobie wyprowadzić u siebie, taką przewagę, móc nad tym panować, to ja zapraszam Cię do kontaktu. Możesz napisać do mnie bezpośrednio albo zadzwonić, ewentualnie skontaktować się przez formularz kontaktowy na naszej stronie ZaPro, gdzie spotkamy się na takim krótkim spotkaniu na online. Pokażesz, z czego korzystasz, jakie masz parametry, ja Ci powiem, czy te wszystkie kroki u Ciebie są, ewentualnie co musisz wprowadzić, żeby to mieć i też zaproponuję Ci proste rozwiązanie, które da Ci tą informację zwrotną tu i teraz. Jeżeli to dla Ciebie było wartościowe, to ja Ci bardzo dziękuję za ten poświęcony czas i prosiłbym Cię o dzwoneczek, subskrypcję, tak żeby kolejne treści do Ciebie docierały od razu. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!